dwieście, prawy trzy nie ciąć, kłoda.
Dobra, działa.
czterdzieści, lewy dwa plus. trzydzieści, prawy dno, czterdzieści, prawy dno przez szczyt, lewy dno, czterdzieści, lewy dno ciąć, do prawy cztery przez szczyt, pięćdziesiąt, prawy cztery minus, za szczytem lewy trzy, pięćdziesiąt, lewy trzy plus, do prawy trzy plus długi, lekko zać, pięćdziesiąt, prawy dno przez szczyt siedemdziesiąt, prawy ciasno do lewy dno przez szczyt, pięćdziesiąt, szczyt dno lewo siedemdziesiąt, prawy cztery, ciąć głęboko, lekkie błoto na wewnętrznej, do lewy cztery minus przez szczyt siedemdziesiąt, lewy trzy plus, trzydzieści, prawy trzy, dwadzieścia, lewy trzy minus, prawy dno trzydzieści, lewy cztery minus ciasno, dwadzieścia, prawy trzy, trzydzieści, lewy dno, szczyt dno, prawy dno, pięćdziesiąt, za szczytem lewy zać do cztery minus ciąć, prawy dno, sto, prawy trzy plus, lewy trzy przez szczyt, pięćdziesiąt, prawy trzy ciasno, nie ciąć, dziesięć, lewy trzy minus, nie ciąć, sto, szczyt dno prawą sto prostować, lewy trzy plus szeroko, czterdzieści, lewy dno przez szczyt ciąć, prawy dno, czterdzieści, lewy cztery ciasno do prawy trzy plus, open and tighten, długi, siedemdziesiąt, lewy cztery minus zać do trzy, do prawy nie ciąć, do lewy trzy plus ciąć, prawy nie ciąć, pięćdziesiąt prostować, szczyt dno, czterdzieści, prawy dno, trzydzieści, szczyt dno, czterdzieści, lewy trzy plus, sto przez szczyt, prawy trzy później, pięćdziesiąt, prawy dno, lewy dno przez szczyt, prawy dno ciasno, to lewy dno, sto, lewy dno długi trzydzieści, prawy dno przez szczyt, pięćdziesiąt prostować, prawy cztery, sto, lewy dno sto, prawy dno sto, prawy cztery minus, Do lewy dno. Do prawy dno, do za szczytem czterdzieści, lewy cztery ciąć. sto. Prawy dno siedemdziesiąt, hamowanie, lewy trzy plus. sto. Prawy trzy minus z wielką uwagą, spoko i nie ciąć, nie ciąć. czterdzieści. Szczyt dwadzieścia, szeroko, lewy dwa na asfalt. czterdzieści, asfalt, prawy dwa na bruk. sto dwadzieścia. Prostować. Prawy dno szeroko, trzydzieści, prawy cztery. Do lewy cztery. trzydzieści, prawy trzy plus. Jak temperatura? Lewy łuk dno. trzydzieści, lewy trzy plus przez szczyt. czterdzieści, prawy cztery minus zać. osiemdziesiąt dwa woda. Czekaj. Yy, lewy cztery przez do prawy cztery minus za czterdzieści, lewy trzy, trzydzieści, prawy dno. Nie, kurwa, czterdzieści. Dobra, tu się znajdę. Szczyt dno, lewy dno, przyciąć, nie ciąć może. sto dwadzieścia, lewy do prawy trzy. trzydzieści. Za szczytem, lewy dno trzydzieści, prawy trzy plus do lewy trzy plus. trzydzieści. Lewy trzy do prawy dno, za szczytem, lewy trzy plus ciasno, do prawy trzy plus ciąć. Lewy trzy długi, do prawy dno wybija, dwadzieścia szeroko, prawy trzy przyciąć później. pięćdziesiąt prostować, lewy trzy spoko przez szczyt, do prawy dno, pięćdziesiąt prostować, szczyt dno, uwaga, znosi w lewo, lewy dno, sto, sto, prawy dno, pięćdziesiąt przez szczyt, lewy cztery ciasno, czterdzieści prostować, lewy trzy plus, prawy dno, pięćdziesiąt, prawy dno przez szczyt, pięćdziesiąt szeroko, prawy zać do cztery, sto prostować, lewy dno, szczyt dno, lewy dno, dwieście i lotna. I na końcu prawy trzy, pięć czterdzieści dwa.
Ile mogło być?